Siemanko, ziomeczki, z tej strony Supra, a ze mną jest... Dobrze. Yy, na, dzisiaj, dzisiaj na odcinku wbijemy do gildii. Zrobimy oszusta gildii, do której zaprosił mnie jakiś e, tam koleś. No to co? Ty się do mnie tepasz, ja wbijam.
No, ej, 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 halo.
No.
Masz
No, no, dobra. To zaraz. To... A dobra, to to schowamy. Dobra. Dobra. O, o, chyba był, chyba był w gildii. Dobra, tepam cię. Nie, on jest w gildii. Ej, on jest w gildii.
Dobra.
No.
Czekaj, schowaj się gdzieś.
Czekaj. Tak, jest w gildii. Mam się tepać, ale na shifcie musisz.
Dobra.
Nie, no jak wstanę, no to stary nie zauważy. Ej, ale ładna ta gildia, na serio ci powiem. Nie! Patrzy, coś w skrzyniach. Tu jest jakiś koleś! Czekaj, ja cię tepam. Tepaj się.
Dobra, tylko jak tylko powiedz, jeżeli nie zauważysz, to żeby mnie nie zabijał.
No dobra, cicho, leć.
Ej, on tam są, ej, on
No wiem. On ma na to wywalony, mówi, co tam, co z tego. Dobra, przeszukujesz? Ej, na shifcie, on jest blisko.
Tak, loga.
Czekaj, nie, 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 nie logaj się, on tu jest. Czekaj, ja go nie tepnąłem, ja go... Ja go nie tepnąłem. O, ale błąd popełniłem. E M, E M, co tam wiesz?
Bo idzie na homa.
Dobra, dobra, ej, nie ma go. Przeszukuję. Ta, poszedł. Fuck, prawie nic nie ma w tych skrzyniach. Dobra, yy, zbieramy enchant, kowadło też spoko.
Ej, weź, ma, weź jakiś T N T.
Ja ci dam pochodnie czerwone. Bo się zgubiłam chyba.
Ej, to czekaj, zbierz tą wodę, bo woda się na pewno przyda.
Ja nie mam.
Ej, on mówi tepaj się. Dobra, gotowy? Nie, nie masz jak wziąć wody? To czekaj, wiaderko zrób, czy coś.
No dobra, dobra. To y, odpalaj i
Czekaj, on mi się każe tepać, musisz to sam zrobić jakoś.
Ale
Nie wiem, pomyśl, ja muszę się do niego tepnąć.
to y, weź odpal to.
No to rzuć mi, szybko. Nie, dobra, za późno, no. O, w mordę, ale on tu pałac robi. Co ty tu... Co to jest? O, skrzynia pusta.
Ej.
Ja pierdzielę, co on ma? Ej! Mam... Weź tepno... Wiesz, gdzie jest mój domek, nie? Pamiętasz, gdzie był nasz domek, nie? Tam, wiesz, u góry. Słyszysz? Halo? Nie! Nie zostawiaj mnie. Jesteś?
No.
Ogarniasz w jego domku, on ma sze- sześć setów.
Aha.
To czekaj, tepaj się do...
Ci do tepać?
No, tepaj się do mnie i zapisz set home'a tam w moim domku, a ja zapiszę w jego domku.
Dobra, dobra.
Zapisz set home'a tu. Dobra, y, ja kobla biorę dla niego. Tu mam kobla.
Dobra, o, sobie.
Tu mam kobla.
Dobra, ja chcę cię też zabrać.
No toć my go nie w dwóch nie zjedziemy, toć on ma, wiesz, jakiego prota.
O wow. To on ma takie.
Dobra, czekaj. Zapisałeś se tu set home'a?
No, weź poczekaj. Ja sobie zrobię. Patrzę mu jak ma to. Trochę koksów, jeżeli masz.
No ja mam szesnaście koksów. Łap.
Dobra, idę.
Dobra, cicho bądź, może być. Ważne, że są.
Masz tyle.
Rzuć tam parę. Nie, tepnąłem się już. U, gdzie jest to? No dobra, rzucam mu kobla tutaj, masz, masz, masz.
Dziękuję.
Ej, to jeszcze będę nie
Ej, go trzeba... Ej, dawaj go zabijemy. O, diaksy, jej. Tu on się tu diamenty wyrzuca, no to co to jest?
Dobra.
Ej, masz T N T, bo tutaj chyba już nie jest ten. Tu jest jakieś dziesięć kilometrów nad ziemią. To jak ja go zepnę, no to mamy... On ginie i on już leży.
Wow. Tylko że on dobra.
A co mu to da? A jo, no w sumie... Ej, niewidzialny.
Zaraz
No powiem, to tam coś, coś w tym czasie...
Albo nie! Tak, w tym czasie go zabijemy, później wrócimy do Dobra.
No dobra, ej, to czekaj, ja cię tepnę może.
Dobra. Mam nadzieję, że wyjdzie.
Czekaj, ja, ja ze dwóch do niego napisałem. Na shifcie bądź.
No i któryś z nas to po klepie?
Ty go klepniesz, ja, ja mu ten... Kurde, zaraz nagrywanie się musi skończyć.
Chyba ciekawe,
No. No nie wiem jak, no ej, what the...
Ej, on do mnie napisał X D.
Dobra, wychodzimy. Dobrze, dzień dobry. Gdzie ty jesteś?
Mam pozycję.
Dzień dobry. Cześć. O, patrz, jesteśmy wszyscy trzej, widzimy cię. Dobra, to co, klepiemy go?
No tylko on, on mnie wyda.
Cicho, ale wiesz ile itów za to może nam się uda mieć?
Czekaj, nie. Lekarz.
Nie, to jak, to jak co, to, to ja mam taki mieczyk, że walnie go, kurde, podpali i wszystko. Mam nadzieję. Ej, ja wiem! Bo on tu buduje, nie?
No ej, weź, weź zobacz na czat.
No patrzę. O, do, dołączyłeś do Gildii Help.
No.
Ej, to co, okradamy go, czy zostajemy może w tej gildii?
Nie wiem.
No mówię!
Narzędzia S vipa, kurde, on ma
No mówię, dawaj, kradniemy mu, no toć musimy.
No ale trzeba by go tepnąć.
To dawaj, lecimy! Czekaj, weź te koksy może.
Dobra. Ale nie, nie, bo... Albo dobra.
Ej, dobra, to... To kurde, mamy minut albo dwie minuty trzydzieści na koniec, nie? Bo ja mogę dziesięć minut max. Masz kobla, się pyta. Ej, podejdź do niego tak z koblem i mu walnij tak. Ja mu ci pomogę tak.
Tylko że ja mam
No i co możemy... A nie, to opuszczamy. Opuść gildię zrób. Ja też.
No tak, tylko że on się wtedy skapnie i zacznie nas klepać, nie?
To czekaj, ja mu napiszę. Ej, my nie chcemy mieć... My nie chcemy być... Nie, w sumie nie wiem, jak to trzeba.
No pisz, że nie chce
Jak go nie będzie, to zrobimy. Jak go nie będzie, to zrobimy.
Nie, powiedz, że coś się zbugowało i na przykład. Żartuję.
No nie, musimy to zrobić, jak go nie będzie. Set homa tu walnę, set. Dobra. Ej, ja mam nadzieję, że to wy... Nie ma go? Wait. Nie, jest, myślałem.
Teraz na koble.
Nie, ej, wiem. Wiesz co zrób? Bo ty weź te wszystkie rzeczy stąd, masz pusty ekwipunek. To włóż te niepotrzebne rzeczy i te wszystkie inne rzeczy tam. Nie, do tego i weź te wszystkie rzeczy. I od razu na homa spierdzielę, jego zajmę. Między...